To, co e, e, mistrzowsko robi ta gra, co robi, co robi też Severance, to pokazuje po prostu te dziwne pomieszczenia, które jakby e, mają dziwne zastosowania. To jest w ogóle ta fantazja o tych, e, która jest bardzo popularna gdzieś tam na jakichś Redditach i tak dalej, te jakieś liminalne przestrzenie, te dziwne biura i tak dalej. To jest sto procent to. E, to, co jakby, e, to, co, to, co, to, co jakby będzie takim no jednak sporą pewnie różnicą między, między tym, co się dzieje w Severance, a tym, co się dzieje w Control, to to, że Control jest, jest, jest grą akcji. To są, masz, masz te, masz te przestrzenie i w nich się dzieją strzelaniny jak, jak, jak z, z filmów Johna Woo. I tutaj od razu myślę, że to jest mocna polecajka dla Mateusza T., który lubi, jak w grach obiekty nie są przyspawane. Tam po prostu em, fizyka cały czas. Każdy jakby każdy przedmiot lata w te i we w te i na tych bardzo szybko, na bardzo wczesnym etapie gry odblokowujesz no, takie moce tele, telekinetyczne, że jakby wszystko, każdy obiekt w grze możesz rzucić, możesz wyrwać kawałki ścian, żeby rzucać nimi w, przeciw, przeciwników.
Yeah.
Więc jakby okej, no to to jest taka power fantasy, której, której od, jakby nie, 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 nie znajdziemy na pewno w serialu Severance, ale po prostu są. Ja bym chciał wam pokazać po prostu screeny tych momentów, gdzie jakby są takie jakieś piękne, dziwne kadry, gdzie to mogłoby, okej, to mogłoby być tam.